Kiedy wleci nowy film,
Miłego oglądania, nia, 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 nia.
własny ogród, dobry deal. Miłego oglądania, nia, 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 a w nim czerwony dom. Miłego oglądania, nia, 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 przecież uda się to. Miłego oglądania, nia, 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 nia.
Hej.
Dobry. Hejka na moim kanale, witam Was serdecznie sprzed mojego czerwonego, cudownego domu. Dzisiaj jest vlog ze wsi. Dzisiaj, czyli piątek. Ała, olosie. Trochę mnie nie było, ale nic się nie zmieniło. Nadal jest przerąbane. Chodźcie, robaczki. Jeżeli macie jakiś pomysł, jakbym mogła sobie ułatwić tutaj życie, żeby to wyrównać, to oczywiście dajcie mi znać. Jakoś pomysłu nie mam. Uff, teraz muszę przebrać się na kalosze. No, nie wygląda to ciekawie. I jeszcze mniej ciekawie się potem chodzi. Ale najważniejsze jest to, że nie pada dzisiaj. Ponoć nawet ma wyjść słoneczko i faktycznie już troszeczkę się przebija. I to jest mega, mega plus. Co to za bajzel w ogóle jest? Co tu się działo? Chyba mocno wiało. Dobra, zaraz sobie zrobimy obchód po ogrodzie. Zobaczymy co i jak. Rozpalimy w kozie i tak dalej, i tak dalej. Także o, temperatura na liczniku plus no takie cztery pięć stopni. Moje ulubione zajęcie. Zdecydowanie. Od samego tego dźwięku robi się człowiekowi cieplej. A nadal jest pięć stopni, więc...
Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt.
Drożdżóweczki, na na na.
I teraz wszystkim chce się albo kawy, albo sikać. No już, już, czuję wasz oddech na plecach, wypiję kawę i zaraz idziemy. Cierpliwości.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day, and it will set you free.
Tak się zastanawiam, czy w ogóle widać, że ja cokolwiek robię. Wyrównałam tutaj, chociaż przy podjeździe, bo jak bramę otwieram, ona się do wewnątrz otwiera, to niestety ten nadmiar ziemi, jeżeli przymarznie, to nie mogę otworzyć bramy. Więc tutaj z brzegu chociaż wyrównałam i powiem Wam, że no nie jest lekko. No tym bardziej też, że ziemia jest strasznie mokra, nasiąknięta i ciężka, więc no jakby dzisiaj kompletnie nie biorę się za dalszą część, bo to jest bez sensu. Musiałam trochę ogarnąć, zanim się przejdziemy po włościach. Powiem Wam, że dzisiaj czuję wiosnę, ale tak serio, bo ostatnio, w ostatnim odcinku z Martą, jak jesteśmy nad Wisłą, no tak słoneczko wyszło i faktycznie, ale chodźcie zobaczyć, ja Wam mówię. Ha? Co Wy na to?
Idzie wiosna. Ja wam mówię, ja Katarzyna. <laughs> Teraz możecie mi wierzyć. Teraz mogę ładnie zamknąć bramę. No a tutaj, no to widzicie, o, pełno takiej drobnicy. Pełno jeszcze, wiecie, jakieś tam kafle potłuczone, jakieś, jakieś tam takie syfy, syfy. No i fakt faktem, że zanim zacznie tutaj się jakby budzić wszystko do życia, czyli e, no bo wiecie, no nawet na takim rozjechanym terenie zielsko się wybije. A jak później wjechać kosiarką po takich nierównościach? Jak, nie wiem, no rozumiecie, o co mi chodzi. Zaczynamy od części ogrodowej. Został mi jeden por, dwa selery, trochę pietruszki i w zasadzie to wszystko. Dzisiaj muszę to już zabrać. W tych dwóch moich kompostowniczkach, nie uwierzycie, w tych oto tutaj kompostowniczkach, w tym i w tym wybił się kret. Serio. No i taka nauczka właśnie na przyszłość, czyli na przykład tam, co robiłam te truskawki na, kar- na kartonach, czyli konkretnie tutaj. Kret tak mi to wszystko, słuchajcie, przejechał, że ja już nie wiem, czy to w ogóle jakieś truskawki się ostały. No i żałuję, że pod kartony nie dałam po prostu siatki na krety przeciwko. No taka nauczka dla mnie, a dla kogoś z Was, jeżeli ktoś jest przed takim zabiegiem w ogródku, no to naprawdę siatka pod karton, dopiero karton, dopiero ściółkowanie i wiadomo, dopiero truskawki. Pietruszka zielona, mmm, pachnąca. Zaraz sobie wykopię. Jakiś szczypiorek, widzę, mi się tutaj wybił. Tutaj coś... A, tutaj czosnek, nie? Sadziłam. No, dobra. Pamiętacie? No, macie szczęście. Oprócz tego wpadłam jeszcze na, myślę, że genialny plan, chociaż nie wiem, nie jestem do końca pewna, bo z moimi pomysłami to różnie bywa. Natomiast myślę, że to może być całkiem niezły plan, ponieważ e, skrzynki od Bartka oczywiście kojarzycie. E, w opisie filmu oczywiście zostawię namiary do e, Bartka licytacji na O L X-ie chyba i na Allegro ma. I tam możecie zakupić różne rozmiary oraz też zamówić na zamówienie pod wymiar, tak jak ja to zrobiłam z tymi skrzynkami. Tutaj sobie zrobiłam dwie, a pozostałe trzy czy cztery, jakoś tak, chyba tak. E, mam plan, żeby zrobić z nich inspekty ogrodowe. Myślę, że tutaj w tym miejscu wejdą mi dwie takie skrzynie. E, no i w zasadzie muszę tylko je wymierzyć i na wierzch z listewek zrobić zamknięcie i taką grubą folią myślę, żeby to zrobić. Ewentualnie myślałam o pleksie, ale nie wiem, nie wiem, zobaczę. E, myślę, że to jest dobry plan. Tu jest bardzo słoneczne miejsce. Jeżeli macie jakieś wskazówki, to oczywiście mile widziane, bo ze mną to różnie bywa. <laughs> W tym roku nic nie przycinałam. Kompletnie nic, słuchajcie. Wszystko zostawiłam Jak przyroda chciała. Maliny w tamtym roku, nie wiem czy pamiętacie, wszystkie były ścięte chyba gdzieś tak, jeszcze chyba nawet niżej, nie pamiętam. Jednym cięłam tak, drugie tak. Natomiast w tym roku nie cięłam nic i zostawiam tak jak jest. Jak wiecie, ja eksperymentuję, ja lubię sama. Ja muszę sama wiedzieć i e, nic w tym roku nie przycinałam. Ani tutaj porzeczek, nie, porzeczki, <laughs> sorry, bym skłamała, przecież przycinałam porzeczki. <laughs> Mojej cudownej śliwki węgierki również nie przycinałam w tamtym roku, przycinałam. W tym roku powinna owocować, ale zostawiam ją jak jest. E, nie białkowałam drzewek w tym roku. Może jeszcze to zrobię, nie mam pojęcia. W każdym razie e, jakby zawsze myślałam, że takie białkowanie drzewek to jest jakiś taki, wiecie, mm, efekt, nie wiem, wizualny taki, że ma tak ładnie na wiosnę wygląda, że ten sad jest taki biały i tak dalej. E, bo u mnie na przykład w domu zawsze się to robiło na wiosnę. A wiem, że powinno się robić to w miarę wcześniej, jakiś tam styczeń, żeby, e, żeby kora odbijała promienie słoneczne, żeby się nie nagrzewała w ciągu dnia i żeby w nocy e, podczas spadku temperatury z kolei nie pękała, wtedy nie przyjmuje, wiecie, jakichś tam chorób i tak dalej, i tak dalej. E, więc nie wiem, pobiałkuję albo nie pobiałkuję, jak znajdę wapno. Czereśnie w tym roku też zostawiam tak jak jest. W tamtym roku Andrzej ją przyciął tak ładnie, że myślę, że w tym roku jest to zbędne. Nie wiem, czy co roku się w sumie to robi. W tym roku jest plan, że nie robimy nic. W tamtym roku przycięłam borówkę i w tym roku ta borówka w ogóle mi prawie nie owocowała. No nie, nie w ogóle, w ogóle mi nie owocowała. A dwa lata temu nie było z nią nic robione i owocowała mi jak głupia. W sumie nie wiem, czy z borówką jest tak, że ona co dwa lata owocuje, tak jak śliwka. Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie zostawiam jak jest i zobaczymy, co się będzie działo. No co tu się odjebało? Ale jaja. Słuchajcie, tak mocno wiało, zobaczcie to. Cały kwiatostan z hortensji zwiało mi tutaj. Ale sprzątania, o do konia. O, to jak już tu idziemy, to jeszcze Wam pokażę różę, którą w tym roku też nic nie przycinałam, nic nie robiłam. Zostawiam ją tak jak jest. Ta o wiele niższa jest niż ta. Ciekawe czemu w sumie. Może, nie wiem w sumie. <laughs> Bardzo ładnie laurowiśnia doszła do siebie, bo ona przez, w tamtym sezonie jakby przez te mocne wiatry, takie zimne, lodowate, bo były moc, duże mrozy, a laurowiśnia, jak wiecie, nie lubię takich miejsc. A tutaj jest akurat w takim miejscu, gdzie straszny jest przeciąg, naprawdę. To, że ta laurowiśnia w tym miejscu wygląda tak, jak wygląda, to jest w ogóle... Ja nie wiem, jak, jak do tego doszło. E, miała dużo takich, wiecie, brązowych, jakichś chorobowych takich oznak. Natomiast widzę, że teraz jest wszystko w porządku. Wszystko bardzo ładnie tutaj już pączki są. No, Jest prześliczna ta laurowiśnia. No dobrze, słuchajcie. Taki mały obchód był. Myślę, że myślę, że nagrzało się już w chacie. Zobaczymy, czy się nagrzało, czy się nie nagrzało. Uuu, plus szesnaście stopni, słuchajcie. Zważywszy na to, że jestem tutaj dopiero jakieś dwie godziny, to jest mega. Jednak jest różnica, jak na dworzu jest na plusie, to tutaj o wiele szybciej się nagrzewa. No ale to logiczne. Dobrze, no z tego ciepłego miejsca będę się z Wami żegnać, no bo nie ma co, nie ma co przeciągać. Myślę, że tak, że to jest odpowiedni moment. Zobaczymy się w kolejnym odcinku i myślę, że może być to odcinek, a, uwaga, może być to odcinek, w którym odwiedzam starą szkołę i jadę właśnie do Piotra i do Roberta, żeby zobaczyć, jak tam prace postępują. Natomiast czy tam pojadę, wszystko zależy od Was. Czyli jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj, e, łapka w górę i skomentuj. Jeżeli zrobisz te trzy proste rzeczy, to oczywiście mega wspierasz to, co robię. Mnie motywuje to do dalszego działania, no i oczywiście ma to jakiś głębszy sens. E, to raz. A dwa, co dalej? Może jakiegoś live'a ogarnę? Także jeżeli jeszcze mnie nie obserwujesz na Instagramie, to też zapraszam na Instagrama. Co chciałam powiedzieć? Tak, myślę, że to wszystko. Chociaż później montuję film i zawsze mówię, kurde, jeszcze chciałaś to powiedzieć, a jeszcze to, a to. I tak to właśnie jest. Powinnam sobie zapisywać w ogóle takie rzeczy istotne na kartce, a nie tak, wiecie, z bani lecieć. Ale takie z bani to też ma wtedy, wiecie, swój urok, bo człowiek głupoty gada. Dziękuję Wam za oglądanie, za oglądanie do końca. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję właśnie, że w takim, o którym Wam mówiłam.